Cześć, kochane koziołki. Ostatni znak. <laughs> Słonka moje, muszę się powygłupiać, bo mi już na dekiel bije. Słoneczka, <laughs> jest to rozdanie na pełnię księżyca. Ja może trochę cisza, nie? Chopie, ciszej. Jest to rozdanie słoneczka na pełnię księżyca, która odbędzie się 12 kwietnia. Odprowadzam Was, słoneczka, do mojej karty społeczność. Tam jest wyjaśnienie, co jest to dwunastka, co robi dwunastka, ale też chyba tam nie napisałam tak naprawdę, słuchajcie, że dwunastka też bardzo często stawia granice, że na przykład w domu numer 12 może tak być, że osoby wzajemnie się ograniczają, tak? Więc na to zwróćmy uwagę, to wszystko jest do przepracowania, to może być przepracowane, ale słuchajcie, może być tak, że dwunastka po prostu nie dowierza, stawia ramy jakieś, może sama siebie też ograniczać. Więc kochani, zaczynamy, tak? I słuchajcie, słoneczka, ogólna wasza energia, koziorożce, na tą pełnię księżyca 12 kwietnia. Koziorożce, ogólna wasza energia na 12 kwietnia. Ogólna wasza energia na 12 kwietnia. Koziorożce, koziorożce, koziołki moje, jak was tu nazwać? Koziołek, matołek, nie, nieprawda, koziołki są mądre bardzo. Koziołki, o, pięknie, piękna karta obrony. Macie siły. Jak zresztą koziorożec i nie mieć siły, to ja tego jeszcze nie spotkałam. <laughs> Dlaczego taka karta? Karty. One są duże, ja mam za małe łapy, wiecie? Aha, ktoś was tutaj denerwuje. Chodzi o pracę, dobra. I teraz tak, co ukaże pełnia w wadze? O. Co ukaże pełnia w wadze? Dokładnie. Słuchajcie, na co lub na kogo uważać? Na co lub na kogo uważać? <clears throat> Uważajcie w podróży, słuchajcie. O cie pielucha.
Twoja osoba lub partner lub sąsiadka, to jest wszystko jedno kto, bo to nie musi być osoba, nasz partner życiowy, tak? Twoja osoba, partner, partnerka. O cię pielucha. Co mi się tu karty sypią? Sypią mi się karty. Twoja osoba. <laughs> Karta raka. Niesamowicie. Co należy zrobić, słonka moje? Co należy zrobić? I twoje podejście, twoja energia do tego wszystkiego. Twoje podejście, twoja energia as mieczy. Brawo! Brawo! I działanie. Mega. Słuchajcie, cieszę się kuźwa bardzo. <laughs> Cieszę się kuźwa bardzo. Koziołki moje kochane, mi już bije na dekiel, wiecie, bo już dzisiaj dużo filmów nagrałam. Jeszcze miałam czytanie prywatne, więc Wam powiem, że już mi bije na dekiel i czuję się taka zharmonizowana z głupotą. Ale postaram się Wam dobrze mimo wszystko przekazać. <laughs> Wybaczcie mi tą moją głupotę, słonka. Ale ja nie lubię być poważna. Ja nie lubię udawać, naprawdę. Nie lubię być nie sobą. Bardzo lubię być sobą. <laughs> To jest takie głupie porównanie. Słuchajcie, słoneczka moje. W ogólnej energii u Was jest bardzo silna postawa obronna co do stanowiska jakiegoś pracy, firmy. Słuchajcie, tutaj, dlatego, że jest tu niesamowite już zmęczenie, jakaś pewna depresyjność nawet. Zmęczenie materiału, no tak bym powiedziała, tak? Jakaś depresyjność taka, bo zbyt dużo na siebie po prostu, jak zawsze moje koziołki, mam wrażenie, wzięliście. I tak naprawdę tutaj ta dziewiątka buław mówi, że to wy jesteście wszystkim przytłoczeni, że to na was spoczywa odpowiedzialność tak naprawdę, kuźwa, za wszystko. I mam wrażenie, że za dobrobyt rodzinny, za dobrobyt w pracy, za zadania w pracy, za firmę, za związek, mam wrażenie, że na wszystkim po prostu tak jakby, słuchajcie, na was odpoczywała odpowiedzialność. Natomiast jakaś osoba tutaj, królowa, monet mi się pokazuje, kobieta, która lubi pieniądze, jest wygodna po prostu, w jakimś sensie może was po prostu dociskać, tak? Mam wrażenie, że to jest dociskać i to właśnie przez tą osobę, przez tą kobietę przez tą kobietę możecie wy być bardzo zmęczeni. Jest to osoba bardzo wygodna, jej jest bardzo wygodnie, ona lubi prestiż, finanse, wygodne życie, natomiast mam wrażenie, że czasami cudzym kosztem, tak mam wrażenie. Albo jest to po prostu osoba, mężczyzna, niekoniecznie kobieta, tak? No, energie są zamienne, bo jest to czytelnie ogólne. Wiecie, że język se przygryzłam i teraz mnie boli. Słuchajcie. Nadepłam se na własny język. <laughs> No i teraz, kochani, tak. Co ukazuje pełnia w wadze? Pokazuje tutaj, ta pełnia będzie pokazywać Wam Waszą pracę, konsekwencje pracy w rodzinie, konsekwencje budowy rodziny, pracy nad rodziną, tak? Nad wartościami rodzinnymi, bo tutaj jest kapłan, tu są małżeństwa, tu są zależności jakieś, braki rozwodów, mam wrażenie, takie rzeczy, więc tu jest konsekwencja pracy dla rodziny również, nawet jeżeli właśnie chodzi o tą pracę, tak? Chodzi Wam przede wszystkim o dobro rodziny, bo Wy bardzo, bardzo solidnie bierzecie odpowiedzialność za rodzinę, za wartości rodzinne. Na co, kochani, uważać? Uważać, żeby nie pospieszyć się z jakimiś decyzjami. Chodzi mi tu o jakieś podpisy sądowe, na osobę spod znaku wagi też, na osobę spod znaku raka mam wrażenie też, bo tutaj jest ta osoba tak jakby popędza Was do czego. To jest osoba, która Was może do czegoś popędzać, ale też osoba, która jest bardzo emocjonalna, związana z emocjami, z Waszymi emocjami jakoś, może Was do czegoś popędzać. Uważajcie, żeby nie podpisać czegoś w ślepo jeszcze, bo tutaj jest karta sprawiedliwości. Sprawiedliwości staje się zadość. Uważajcie w podróży. Mam wrażenie, żeby uważać tutaj na podróż, bądź na osobę, która widzi nowe możliwości w Was i próbuje doprowadzić do czegoś na bazie sądów, urzędów, po to, żeby mieć dobrze. I mam wrażenie, że jest to osoba spod znaku raka, albo jest to osoba, która myśli tylko o sobie. Ewidentnie, więc na to uważajcie, żeby czegoś nie podpisać, bo ja mam wrażenie, że jakaś osoba Was naciska do czegoś, żeby na czymś zyskać, słuchajcie. I warto tutaj się temu przyjrzeć. Nie dajcie się, tak? Nie dajcie się, to nie jest oczywiście do wszystkich, tak? Ja mówię tylko o tych, które te fałszywe osoby mają wokół siebie, bo mam takie wrażenie. Tutaj, słuchajcie, też jest jakby jakaś rozdzielność nawet majątkowa, sprawy wszelkiego rodzaju, sądowne.
Finansowe, sprawy majątkowe, sprawy rozwodowe, więc tutaj jest przyspieszenie energetyki. I słuchajcie, na co uważać? Na to uważać, żeby, kochani, nie przyspieszać niczego, nie przyspieszajcie niczego, nie pędźcie na ślepo, tak? Dajcie temu wszystkiemu czas, tak? Dajcie temu wszystkiemu czas. I teraz, kochani, wasza osoba właśnie wasza osoba, i znowu mam tu kartę raka, to jest dziwne bardzo. Ta osoba jest, słuchajcie, tak jakby w asie buław, w nowym początku. To jest tak jakby ona chce czegoś nowego, ona chce pójść w nowe i chce więcej, mam wrażenie, więcej pieniędzy, ale ta osoba ma tutaj, słuchajcie, wybór, ona wybiera, tak? Ona wybiera, ona jest przed wyborem tak naprawdę, co z tym wszystkim zrobić, bo na razie ona efektów żadnych nie widzi. Ona by chciała, jest to osoba, która bardzo jest iluzoryczna. Mam wrażenie, że jest to osoba, która jest troszeczkę emocjonalnie, nie emocjonalnie, intuicyjnie ograniczona. Gdzieś mam wrażenie, że ta osoba tutaj troszeczkę kłamie, nie mówi prawdy, dlatego że ona tutaj wybiera pomiędzy sobą a wami. Mam takie wrażenie, że jest ta osoba tutaj troszeczkę jak gdyby zajęta sobą, tak? Ona jest nastawiona na siebie. Jeżeli to jesteście wy, to właśnie wy wchodzicie w tego asa buław, nie wiecie, jak co się kończy, nie wiecie, jak pewne rzeczy zrobić, bo tutaj przed wami jest wybór. Wy chcecie być może z czegoś zrezygnować z pracy jakiejś, bo już po prostu jesteście bardzo mocno zmęczeni, albo z jakiegoś stanowiska wejść w nowe stanowisko, bądź zrezygnować z czegoś, co już po prostu wam w jakiś sposób mocno ciąży i was martwi. I wasze podejście, na całe szczęście jest tutaj ostre podejście, logiczne. As mieczy mówi o takim olśnieniu. To olśnienie da wam, słuchajcie, szóstkę monet, czyli prezent od losu, da wam jakąś pomoc. Tutaj przyjdzie jakaś pomoc i wy w końcu postawicie tak jakby na ostrzu noża coś, że ma być równe dawanie i branie, a nie, że tylko ja daję, a ktoś bierze i ktoś ma wygodniej sobie siedzi i pierdzi w stołek, tak? Za przeproszeniem. Więc wy z tym na całe szczęście kończycie, taka eureka. Wyjaśnienie jest tu sprawy, odcięcie też pasożytów troszeczkę, wyjaśnienie tą sytuację, słuchajcie, z tą osobą, która sobie przy was wygodnie ma i siedzi. Co należy zrobić? Właśnie paź mieczy mówi i słońce. Wy macie zawalczyć o siebie, macie się coś dowiedzieć, macie też wiele rzeczy jeszcze tutaj, zanim podpiszecie tą umowę, zanim wejdziecie w tutaj coś, w jakieś sprawy sądowe, umowne, Majątki, nie wiem, przepisy, no różnego rodzaju sprawy, gdzie tu sprawiedliwości stanie się zadość i tu będzie jakiś ruch w stronę właśnie rozgraniczenia, w stronę zakończenia lub początku, lub ślubu, lub zakończenia związku, zakończenia współpracy, nowej pracy i tak dalej. Będzie wielki ruch. Wy musicie się wiele przed tym rzeczy dowiedzieć. I Paź Mieczy mówi, że dowiedz się, zobacz jak to jest. To jest ten nowy pomysł, nowa idea, na którym Wy będziecie właśnie bazować, ale wcześniej musicie się jeszcze czegoś nauczyć, doczytać tutaj, tak, czegokolwiek, dowiedzieć się, próbować się dowiedzieć, a słoneczko mówi, że bardzo dużo macie emocji w sobie, nawet pewną agresję i co należy zrobić. Słuchajcie, pohamować te nerwy, bo nerwy tutaj nic nie dadzą, natomiast wdrożyć działanie i bez oporów wyciąć, odciąć po prostu <clears throat> pasożytów od waszego worka. Znaczy, <laughs> wiecie co, to fajnie zabrzmiało. <laughs> Od waszego worka, meine Güte. Jak to faceci słuchają, to was przepraszam. <laughs> I słuchajcie, rezultat macie ósemkę buław, dziesiątka buław, koniec, zakończenie ciężkiego etapu, wdrożenie działania, słuchajcie, z przełożenia w ogólnej energii działanie, wdrożenie czegoś, zakończenie ciężkiego etapu, ciężar, przygniecenie, ale tak naprawdę wasz wielki talent i zakończenie czegoś ciężkiego, zakończenie ciężkiego etapu i takiej przygniecenia tym wszystkim, co was po prostu przygniotło. Kochani, ale się nagadałam. <laughs> I teraz, słoneczka moi, najlepszy dla was czas, najlepszy dla was czas, najlepszy dla was czas. Słuchajcie, kapłanka, to jest w czasie kilku tygodni wasza sprawa się naprawdę wyjaśni i As Monet mówi tutaj, że na zimę wy już będziecie bardzo ładnie stać, słuchajcie, stabilnie. Słonka moje, dziękuję Wam bardzo za Waszą obecność, serdecznie Wam dziękuję i dziękuję nowym subskrybentom, które tutaj przybyli ułani pod okienko, <laughs> bo mi łapy odpierdala, przepraszam. Słuchajcie, bardzo, bardzo Wam dziękuję i życzę Wam samych wspaniałości, zdrówka, spełnienia i gdyby ktoś miał, kochani, ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Wszystkiego dobrego, słonka.